Konfigurację OPC UA Server przygotujemy na bazie sterownika micro firmy Yaskawa. Jest to sterownik kompaktowy obsługujący 16 wejść cyfrowych, 12 wyjść cyfrowych, 2 wejścia analogowe, posiadający dwa porty ethernetowe z możliwością komunikacji Profinet, Modbus TCP. Sterownik umożliwia rozbudowę do 8 modułów. W narzędziu Speed7 Studio posiadamy wstępnie skonfigurowany sterownik micro. Aby uruchomić funkcjonalność OPC UA Server, wybieramy Device Properties. Tutaj spośród dostępnych zakładek wybieramy Server Configuration. Mamy tutaj do wyboru OPC UA Configuration bądź też funkcjonalność WebVisu. W naszym przypadku wybieramy tą pierwszą, dodajemy serwer. W tym okienku należy go jeszcze aktywować. I po tej czynności, tak jak widać, w drzewku projektu pojawia nam się zakładka OPC UA Configuration. W tym miejscu jedna istotna uwaga. Aby wykorzystać funkcjonalność czy to OPC UA, czy WebVisu, należy w sterowniku micro umieścić kartę SD, na której znajduje się klucz licencyjny umożliwiający wykorzystanie tych funkcjonalności. Przełączymy się teraz na widok kamery, gdzie mamy tutaj podgląd na sterownik. Widać, w tym momencie w sterowniku nie znajduje się żadna karta pamięci i korzystając sobie z podglądu na wewnętrznej stronie sterownika, mamy o tym informację w tym miejscu. Jak również jeżeli podejrzymy sobie zakładkę OPC UA, czy to WebVisu, widzimy, że w tym momencie funkcjonalność nie jest aktywowana. Tak jak powiedziałem wcześniej, można to zmienić. Mamy kartę pamięci SD. Wkładamy kartę do sterownika i robimy krótki reset. Po tej operacji odświeżymy sobie tylko stronę sterownika i mamy już informację, że jest karta SD, wszelkie informacje, jak również w tym miejscu widzimy, że funkcja jest aktywowana i jest możliwość załadowania i wykorzystania projektu OPC UA.
Możemy teraz przystąpić do stworzenia projektu. Wracamy do narzędzia Speed7 Studio, Server Configuration, OPC UA, Server Settings. Tutaj możemy, w zależności od tego, jakie są wymagania dotyczące komunikacji z OPC klientem, mamy kilka opcji. Dla celów testowych wybierzemy na razie wersję najprostszą, podstawowe ustawienia i przejdziemy do stworzenia certyfikatu. Tutaj wybieramy Create New Certificate. Tutaj nazwy możemy wpisać dowolne. Istotne jest natomiast, żeby tutaj wpisać adres sterownika. Będzie 192 168 2 50. I jeżeli chodzi o siłę klucza, to podobnie jak wcześniej mamy kilka opcji do wyboru. Tutaj dla celów testowych bierzemy najprostsze. OK. Certyfikat został dodany. Co jeszcze istotnego? W zakładce Data Access możemy sobie wybrać, do jakich zasobów sterownika będziemy mieli dostęp. Tutaj wejście, wyjścia. Jeżeli chcemy odczytywać wejścia i wyjścia poprzez OPC UA, tutaj możemy zaznaczyć sobie OPC UA. Mamy to dodane. Zapisujemy, kompilujemy. Możemy teraz załadować wszystko do sterownika. OK. Teraz podejrzymy na wewnętrznej stronie sterownika, czy wszystko jest poprawnie. Przechodzimy na widok OPC UA. Tak jak widać, mamy tutaj, że projekt jest załadowany i serwer działa.
Aby sprawdzić, jakie możliwości daje nam funkcjonalność OPC UA Server, przejdziemy teraz do narzędzia Movicon, które służy do tworzenia wizualizacji na komputery panelowe i panele serii Smart firmy Yaskawa. Widać w drzewie projektu jedną z możliwości jest OPC UA Client, gdzie możemy dodać sobie nową zmienną. Otwiera nam się okienko, w którym podajemy tak zwany punkt końcowy, czyli adres sterownika. Jak widać, w naszym przypadku jest już tutaj uwzględniony i po rozwinięciu drzewka mamy dostęp do zasobów sterownika. Jedną z informacji, jakie możemy uzyskać, jest tryb pracy sterownika. Przejdziemy sobie na widok z kamery. Jeżeli sterownik znajduje się w trybie stop, wartość jest 4, po przejściu w run przyjmuje ona wartość 8. Sprawdzimy. Tak jak widać, wartość zmienia się na 8. Kolejnym przykładem wykorzystania funkcjonalności OPC UA Server może też być możliwość odczytu stanu wejść-wyjść sterownika. Żeby to sprawdzić, przejdziemy do narzędzia Speed7 Studio, w którym stworzymy prosty programik. W drzewie projektu mamy tutaj PLC Program, blok OB1 i stworzymy prosty, króciutki programik, który stan wewnętrznej zmiennej będzie nam przerzucał na jedno z wbudowanych wejść czy wyjść sterownika. Zapisujemy, kompilujemy, załadujemy całość do sterownika. Krótki test, Watch Tables, tablica zmiennych. Dodajemy naszą zmienną wewnętrzną, dodajemy wyjście cyfrowe, przechodzimy online i tak jak widać wartość 1, wartość 0. Jeżeli zanegujemy, to jest odwrotnie.
Przejdziemy teraz do narzędzia Movicon i postaramy się dodać jeden z podstawowych obiektów i spróbujmy może zmienić jego kolor w zależności od tego, jaki jest stan wyjścia 136.0. W tym celu przejdziemy do drzewa projektu, OPC UA Client, dodajemy naszą zmienną, mamy dostęp do wyjść sterownika, wybieramy wyjście 136.0, OK. Następnie we właściwościach obiektu pod zmienną odpowiedzialną za zmianę koloru podepniemy sobie nasze wyjście 136.0. Ustalmy tylko może kolor. Dla wyjścia 0 będzie to kolor czerwony, dla wyjścia, którego stan jest jedynką, będzie to kolor zielony. Zasymulujemy. I tak jak w tym momencie widać, 136.0 ma wartość 1. Mamy kolor zielony. Może zrobić to w ten sposób. Jak widać, kolor zmienił się na czerwony.